Znajdujemy się w Domu Kultury Kolorowa. Jesteśmy na wystawie twórczości Franciszka Maśluszczaka. Za chwilę odbędzie się oficjalna część, a po niej specjalnie dla Was porozmawiamy z naszym mistrzem o jego obrazach.
Razem z dyrektorem Bogusławem Łopuszyńskim, który jest też z nami, właśnie przygotowali nam tą wystawę. No i oczywiście przy udziale sponsorów, którym też bardzo serdecznie dziękujemy, ale przede wszystkim dziękujemy samemu artyście. Panie Franciszku, jeszcze raz bardzo dziękujemy, że Pan się zgodził na to, żeby w Ursusie, w takim niewielkim Ursusie, Pana dzieła jakże okazałe właśnie znalazły miejsce. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Chciałem podziękować wszystkim, którzy się przyczynili do tej wystawy i Państwu, że tak licznie przybyliście i z Warszawy, i stąd, i z różnych miejsc. Także wszystkim przyjaciołom tej galerii, tego miejsca i moim bardzo serdecznie dziękuję.
Panie burmistrzu, jak się panu podobała dzisiejsza wystawa?
No, wystawa jest bardzo piękna, zarówno te dzieła, które są w wykonaniu malarstwa, czy też grafiki są bardzo piękne. Jesteśmy dumni, jeszcze raz podkreślę, bo już to dzisiaj mówiłem, jesteśmy dumni, że możemy właśnie gościć dzieła pana Franciszka Maśluszczaka.
Panie burmistrzu, a czy jest tutaj na tej wystawie taki obraz, który szczególnie przykuł pańską uwagę?
Nie, jest kilka obrazów, które mi się bardzo podobają, podobnie zresztą jak w grafice, jak i w malarstwie, natomiast nie mam takiego wybranego. No, są bardzo ciekawe, tak powiem, bardzo ciekawe. Kiedy się zatrzymuję przy każdym, człowiek zawsze coś tam wyciąga z nich w sensie takiej duszy, tak? Duszy malarstwa czy też grafiki. Widać, że pan Franciszek ma tą charyzmę.
W 2006 roku otrzymał pan nagrodę od miasta stołecznego Warszawy za całokształt twórczości. Czy dla artysty to jest wyjątkowe uczucie zdobyć takie prestiżowe wyróżnienie?
Ja myślę, że każda nagroda, każde zauważenie, każde przytulenie artysty jest potrzebne, dlatego że Życie malarza jest takie, że jedni to, co robią malarze, akceptują, prawda, a drudzy odrzucają, nie chcą, albo po prostu nie rozumieją, o co chodzi.
Spotkałam się z taką opinią, że bohaterowie pańskich obrazów to są osoby z małych miasteczek, których wizja lepszego świata zamyka się na marzeniach. Czy to jest prawda? Czy pan rzeczywiście miał takie, chciał, żeby tak to wyglądało?
Ja myślę, że to tak jest, bo ja maluję, ja uważam, że rysuję i maluję, to jest moje zdanie, tak zwanych przydrożnych mędrców, spotkanych, którzy dyskutują, analizują, co się dzieje w ich okolicy, na świecie, prawda, po swojemu, że to nie są ci, którzy przeczytali wszystkie gazety, obejrzeli dzienniki, szkło kontaktowe i inne programy informacyjne, tylko sami sobie jakoś radzą wytłumaczyć tą dzisiejszość.
Bardzo panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.